Arsenal w dołku, a Lewy ciągle rozczarowuje. Jesteśmy w połowie sezonu, a kanonierzy są poza top 4. Cieszy dobra dyspozycja w Lidze Mistrzów, z czego kibice są zadowoleni, ale otwarcie mówią, że oczekują znacznie więcej od trenera. Lewy ciągle nie wskoczył na odpowiedni poziom i trudno sobie wyobrazić, gdzie byłby ten zespół, gdyby nie Salah. Czas na zimowe okno, a cel transferowy jest tylko jeden. Środkowy obrońca uwielbiany przez miliardy Polaków na całym świecie. I witam was bardzo serdecznie w czwartym odcinku z trybu kariery FIFA 15, ostatnim odcinku, bo jeśli nic tutaj nie wygram, przejdziemy do FIFA 17. Jestem dzisiaj tak elegancki nie dlatego, że jutro zaczyna się rok szkolny. Jestem dziadkiem, nie idę do szkoły, ale współczuję wam wszystkim, którzy wracają. Jestem tak elegancki, bo dzisiaj wygrywamy trofea i przeprowadzamy poważne transfery. No, najwięcej <laughs> komentarzy było o tym gościu. Piłkarz Jagiellonii, Michał Pazdan. Rzucam milion. Ale żeby nie było, słuchajcie, żeby nie było, trzeba spełniać wasze marzenia. Paul Pogba, 31 milionów, 86 oceny. On wraca do FC 26, nie wiemy, jaką będzie miał ocenę, ale to pewnie będzie najczęściej ewoluowana karta. No on jest młody, on ma tu ogromny potencjał, a my nie mamy pieniędzy. Santi Cazorla jest niezadowolony, ma 31 lat. Szanuję go, bo to piłkarz był wspaniały. Ciągle gra w piłkę, mimo jego problemów zdrowotnych, które miał. Piękna historia w ogóle, że wrócił teraz z Realem Oviedo do La Liga, ale ja jestem bezlitosny, jestem jak Arne Slot. Czeka nas też wyjazd do Londynu, wyjazd autobusem do innej części Londynu i serio, Cuadrado znów. Czekajcie, co oni mi tu napisali? Przegrana w ostatnim meczu jest podwójnie bolesna i obawiamy się, że wpłynie na spadek popularności wśród kibiców. Wciąż ma pan poparcie zarządu, ale chcielibyśmy wiedzieć, że nie boi się pan podejmować męskich decyzji przed ważnymi meczami? Mocne słowa. A Son chce odejść z klubu. Nie puszczę go. To, że piłkarz chce odejść z klubu, nie oznacza, że z niego odejdzie, co nie? Więc tak, oferta nie do przyjęcia, chcą 55 milionów, a zainteresowanie Pazdanem wyraziło Chievo Verona. Musimy ich przebić. Rzucam dwójkę. Dobra, tak patrzę, kogo mogę opchnąć. Wiecie co, Ramsey się w miarę rozwinął i on tu jest w miarę dobry, ale szczerze Guarin, tak stary już trochę jest. Chciałem tylko powiedzieć, że okej, zaraz wracacie do szkoły, ale nie bójcie się, bo zaraz też wracamy z daily. 2 tygodnie z hakiem. Będę zawsze tutaj na was czekał o 15 i tak, nie wiem, czym jest żelazko. Dajcie mi święty spokój, rano jest, gdy to nagrywam. Proszę, pokonajmy tę Aston Villę ładnie. Ale czemu ten Salah jest tak dobry? Jaga przyjmuje ofertę, no słuchajcie, nie mogli splunąć na 2 miliony. <laughs> Co to jest za pensja, nie no. Michał, damy ci trochę zarobić, trzeba wspierać rodaka, 10 milionów, 10 tysięcy. Chesterfield na wyjeździe, no słuchajcie, wyjazdy w takich pucharach, czy to FA Cup, tutaj jeszcze Capital One Cup, to pamiętajmy, to nie są nigdy łatwe mecze, okej, wszystko może się wydarzyć i możemy też wygrać. Dobra, Pazdan przyjmuje ofertę kontraktu, no nie mógł splunąć na coś takiego. O kurde, Piszczek kontuzjowany, no piękną polską kolonię teraz mamy, Son jest w formie, więc Lewy będzie ciągle na ławce, ale na szczęście mam Debuchy'ego, który ma 80 oceny. Pazdan ma 68. Dzięki, widzowie. Kurczę, ale mamy problem, bo jest 11 stycznia, a ja ciągle nie dostałem żadnej oferty za Santiago Cazorlę, a co jak co, on pięknie by wspomógł nasz budżet, więc czekamy. Teraz czeka nas też wyjazd. O, czekaj, Guarin. Okej, Chelsea, to wiecie co, 15. Oni mogą tyle zapłacić. Zapomniałem o jednej rzeczy. Mogę poprosić zarząd o dodatkowe fundusze. West Brom pokonaliśmy przed chwilą 2-0, a ja widziałem dosyć ciekawy transfer. Harry Kane zdobyty przez Newcastle United za 14,5 miliona, nieźle.
Ramirez, być może trafi do Villarrealu, tutaj Dominguez, jakiś Gameiro, też go pamiętam z Futa, miał kilka toców. Miłe są te wspomnienia. Niestety zarząd nie chce mi dać takich funduszy, wielka szkoda, ale dostaniemy kasę za Guarina, tylko no właśnie ciągle ten Cazorla musi się sprzedać, bo bez sprzedaży Santiago, no my tego nie zrobimy, a nikt nie chce go kupić, pewnie ze względu na wiek. No mamy 28,5 miliona, to zdecydowanie za mało, tylko no słuchajcie, najwięcej jest warty lewy, go teraz sprzedawać nie chcę. Özil, Cazorla, no szkoda, że nie mogę, kurczę, jakiejś, wiecie, takiej kwoty ustawić, za którą chciałbym go sprzedać. No będę szczery, Podolski nie ma tutaj przyszłości, więc dodam go do listy transferowej. Oczywiście kontrakt mu zaraz wygasza, więc kluby mogą go mieć za darmo. Choć, słuchajcie, powystawiam ten szrotnie, bo tutaj każdy milion się liczy. Chiellini wraca po kontuzji i Pazdan zagrał obok niego. <laughs> Szczerze uważam, że u siebie ze Stoke to powinniśmy dać radę. Napad jest ok, niestety Piszczek delikatnie kontuzjowany i super. Sanchez z czerwoną co on odwalił? No to nic, no Son zagra na skrzydełku, ale szkoda. Piszczek już może wrócić, jak widzimy, Pazdan też w dobrej formie. Fajnie, fajnie, słuchajcie. To może być dobry transfer. Ja w tym momencie oferuję Juventusowi wszystko, co mam. 28 milionów i Cazorlę. Ale chyba się to nie uda. Oni chcą Cazorlę i 52 miliony. Dobra, mamy FA Cup u siebie z Cardiff. Wraca Lewandowski, ja sprawdzam czas. To jest czas, by awansować do kolejnej rundy. I czy to się wydarzy? Pazdan z golem! Dziękuję wam. I prawda jest taka, że ja nie sprowadzę tego Pogby. No nie w tym okienku. Sprzedaliśmy Guarina, co oznacza, że straciliśmy środkowego pomocnika. Oczywiście ciągle wierzę, że Isak przejdzie do Liverpoolu, ale wiecie, po sprzedaży Darwina, Nuneza i Luisa Diaza to jednak trochę mało tych wzmocnień w ataku i nie chcę kończyć właśnie tutaj jak Liverpool potencjalnie bez ważnego piłkarza, więc tak patrzę, kogo tu mamy fajnego. Nicolo Barella, ASM 18-letni, ale może taki Arturo Vidal. Zainteresowanie ze strony Liverpoolu. Ukradnijmy go. Santi i dycha. Kurczę, chyba przegiąłem. Od razu zaakceptowali. Zaoferowałem mu 230 tysięcy, więc nie mógł tego odrzucić tak naprawdę. Panie i panowie, 85 oceny, 28 lat, w kwiecie wieku. Robimy to. Mata na celowniku PSG. Nieźle Tajfun może zarobić. A ten, okej. A Podolski idzie do Evertonu. Ciekawe. Lecimy. Son niestety z kontuzją, ale to też oznacza, że do pierwszej drużyny wróci Alexis Sanchez, który troszeczkę pauzował po tym, jak miał czerwoną kartkę. Szkoda jednak, bo Son miał dobrą formę, no ale życie. Nie, no nie możemy przegrywać z Cardiff, no co jest? No w lidze jesteśmy na miejscu piątym i wszystko wskazuje na to, że wygra albo United, albo Chelsea, ale serio, ciężkie są te symulacje. No United ma jedną porażkę, a my mamy dobrą ekipę. 8 meczów bez gola. Jeśli tak będzie to wyglądało z lewym do końca sezonu, to powiem wam tak, w FIFA 17 my go tu nie zobaczymy. Tragedia. I Pazdan strzela z ławki, o co chodzi? Odkąd Michał Pazdan przyszedł do tej drużyny, ma więcej bramek od lewego. Przed nami piąta runda FA Cup i niestety dosyć wcześnie trafiamy na Manchester United. Ja mam zamiar zagrać sobie Ligę Mistrzów, bo tak naprawdę dla mnie to jest najważniejsze, żeby odnieść tam sukces, a tutaj przegrywamy. Roma na wyjeździe, ja to muszę zagrać. Niestety tutaj Liga Mistrzów nie miała oficjalnej oprawy, przez lata było to nazywane po prostu Pucharem Mistrzów, ale to właśnie w FIFA 17, jeśli dobrze pamiętam, zobaczyliśmy wreszcie z powrotem tę licencję, bo wcześniej wychodziła taka gra Champions League po prostu, 2006, 2007, coś takiego. Wtedy też był pierwszy Ultimate Team w grze. No tu mamy jeszcze raz tę drabinkę, z tego co widzę Bayern wygrał, Barcelona przegrała. O kurde, 34-letni Maicon. Oczywiście Salah tutaj nie jest byłym piłkarzem Romy, bo ściągnąłem go z Fiorentiny, co oznacza, że do tego transferu nigdy nie doszło. Ale naprawdę, ja jestem zaskoczony, jak dobrze w tych wszystkich symulacjach sobie radzi tutaj Salah. Mam nadzieję, że tak samo sobie poradzi dzisiaj wieczorem <laughs> w meczu z Arsenalem. Bo oni mają Dumbię na napadzie, ja pierdzielę, jakie spoceństwo, ale niestety tutaj Pazdan został za... Nie, ale przepiękna ekipa Romy, naprawdę, Gervinho, Nainggolan, Doumbia. Wow, ale Vidal w gierce potrafił wszystko. Ciekawe, czy on chyba powinien być jeszcze w FC26. Niestety nie zrobiłem nigdy żadnej ewolucji, ale też ciekawe, że nie dostał żadnej karty specjalnej, mimo bycia srebrnym zawodnikiem, jednak często takich boostują. I zobaczmy teraz Vidal, trzy kreski, muszę to wyczuć. Brawo Ramsey, lecimy, Salah, Salah, ruch do przodu, musisz wbiegać tam jakoś, dopiero teraz się ogarnął. I zobaczmy, De Rossi tutaj biega w obronie, co jest? O kurczę, Pazdan kontra Gervinho, muszę uważać, dośrodkowanie, wow. To jest nasza okazja, czysto było czysto. Walcott, proszę. Lewandowski wchodzi, Robert, będzie główka! Poprzeczka Polaka w 80. minucie, to miał być jego moment. Nie, nie, nie! Wojtek Szczęsny, co za błąd! Seydou Doumbia 1-0! Nieprawdopodobne, on sam nie wierzy w to, jaki prezent tutaj dostał Gervinho. Zobaczmy powtórkę, rozkojarzony Szczęsny, nie spodziewał się, że Iworyjczyk będzie tak głodny, jeszcze podcinką postanowił pokonać Polaka i czwarty gol w Lidze Mistrzów tego napastnika. Niedobrze, słuchajcie, niedobrze, ale prawda jest taka, że 10 lat temu nieraz takiego gola straciłem. Na szczęście sędzia chce nam pomóc, mamy 4 minuty doliczone. Jak wypuszczę tutaj Walcotta, możemy być w domu, zobaczmy, jest podcinka, bo oni grają trójką z tyłu, dlatego ja mogę... Przegraliśmy. Najgorsze jest to, że ja nie zrobiłem tego specjalnie, po prostu zapomniałem, że te podania do bramkarza tak mogą wyglądać. No nic, życie. Kolejna porażka, jeszcze Marchisio. Sanchez nas ratuje. Przerąbane są te wyjazdy. Dobra, ja nie mogę ryzykować, ja muszę to zagrać. Ale jakie piękne ujęcie na Emirates mamy. Wszystko wyrenderowane w grze. Teraz po prostu ujęcie z Google Earth, nawet w nie jakiejś dobrej jakości. Ale wiecie, wtedy to jeszcze mieli ten swój silnik Ignite, to chcieli się tym pochwalić. Wow, Borussia nieźle zniszczyła Tottenham, Juventus sobie 7-2 Real. Ciekawe, czy Barcelona wygra. Nie wierzę, że to robię, ale pochylam się w grze sprzed 10 lat i to jest już pierwszy błąd, zobaczmy. Ezilien, jaki on wolny, ale jest podanie do lewego, który ma ogromne problemy z tymi obrońcami Romy. Nie no, to czy jest czerwona kartka powinna być? Lewy kontuzjowany chyba po tym wejściu, a my gramy dalej? Nie wierzę, Lewy musi opuścić boisko i naprawdę to nie był faul. I kogo ja mam wpuścić? Salah, zostań legendą. Zobaczmy powtórkę tego bestialskiego wejścia. Kryminał! Tu wystarczyło biegać, zero kreatywności. Walcott, Walcott, będzie jeszcze jedno podanie! Salah! 1-1, ale on bierze tę piłkę! Walczymy dalej! Oj, zaostrza nam się ten mecz, nieudane wejście Piszczka, ale to też mogło się źle skończyć. Kapitalny dribbling Gervinho. No i jak on wyprzedzi Ramseya, to raczej nie będzie czego zbierać, ale spokój zachował Walijczyk. Ostatnie minuty regulaminowego czasu gry, znów biegnie Sanchez. Sanchez próba jakiegoś delikatnego driblingu, ale we dwójkę go biorą, no nie ma szans. Dogrywka. Dwie zmiany, wchodzi Oxlade-Chamberlain oraz Podolski, który powoli kończy swoją przygodę z kanonierami, ale kto wie, może jakaś jedna próba z dystansu i będziemy w niebie.
Ja pragnę podkreślić jedną rzecz tutaj obowiązek. To jest spalony, to musi być spalony. Nie, Szczęsny, co za błąd Wojtka! To nie jest jego dwumecz, a ja chciałem powiedzieć, że tutaj obowiązuje zasada bramek na wyjeździe. Zawsze mnie to denerwowało, że nawet to obowiązywało w dogrywce, co oznacza, że tu już nie ma remisu, nie ma karnych, musimy strzelić 2 gole. Nie, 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 nie. Wydaje mi się, że po tym spotkaniu niestety Polak straci miejsce w wyjściowej jedenastce, bo to jest kompromitacja. Sędzia dolicza jeszcze 4 minuty, no to jest przesada, ale pytanie brzmi, jaki będzie mój los po tym spotkaniu, bo żeby na własnym stadionie dostać tak po dupie, zarządowi to może się nie spodobać. Ostatni gwizdek. Lewy wypada na miesiąc. Norwich pokonane, a i Ospina teraz broni. Wojtek rozczarował. Stones gra przeciwko swojej byłej drużynie, też Lewy już wrócił na ławkę, ale o, co za historia! Jesteśmy w końcowej fazie sezonu, wszystko wskazuje na to, że United znowu wygra. Tutaj patrzę, to spadki są już chyba oczywiste. Uff, Sunderland porobiony. No i Vidal wypada na 6 tygodni. Özil tęskni i przyciąga sępy. Tęskni za ojczyzną, no powiem wam tak. Może jakaś wymiana? Jeśli chcemy zagrać w Lidze Mistrzów w przyszłym sezonie, musimy zacząć wygrywać. Miejsce czwarte to minimum, bo wtedy znowu trafiamy do playoffów. No, gra mi o tym przypomniała, nie? Że w tamtych czasach wyglądało to odrobinę inaczej. Teraz Premier League ma łatwiej. No ale nie wiem, mam nadzieję, że u siebie się Lewy wreszcie przełamie, bo on nie strzelił gola chyba od kilku miesięcy w tej grze i ja karnego nie trafił. W porządku, zrobiłem szybką symulację, remis z QPR na wyjeździe, czyli klasyk, zwycięstwo ze Swansea, zwycięstwo z West Hamem, no i przed nami ostatni mecz w sezonie, Southampton na własnym obiekcie, ale niestety jesteśmy na 5. miejscu, co oznacza, że w przyszłym sezonie gramy w Lidze Europy. Lewy chociaż z 2 bramkami na koniec, gratulacje. To jest oficjalna tabela, to jest nieprawdopodobne, jak przepotężny jest tutaj Manchester United. 2 razy z rzędu wygrywają mistrzostwo kraju. Jedna porażka. 91 punktów, druga jest Chelsea, no tak jak mówiłem, no ja to nie będę kombinował. My przejdziemy do FIFA 17, my przejdziemy do Ligi Europy, gdzie chociaż będzie licencjonowana w pełni. Koniec posłuchy, stary, no spójrzmy naprawdę na statystyki Lewego, bo to był żałosny sezon. Niestety Szczęsny był tragiczny, to już będzie trzeba chyba zmienić bramkarza w kolejnym sezonie. Piszczu był w porządku, nie? Ale no właśnie, Michał Pazdan, 2 gole, drodzy widzowie, 2 gole, to był kapitalny transfer. Niestety jego wartość mocno nie wzrosła. Chiellini 8,7, Gibbs 7,9, Bielik plus 2, ale no niestety on musiałby grać więcej. Salah tylko plus 1, 14 goli, drodzy widzowie, i 3 asysty w jego pierwszym sezonie tutaj. Kapitalne liczby, więc co mogę powiedzieć, mam nadzieję, że się rozwinie w przyszłym sezonie. Walcott też coś tam robił, są 4 gole, 2 asysty. Alexis też nie rozczarował, 21 goli i 6 asyst. Lewandowski 12 asyst i 14 bramek. No czemu tyle asyst? Czemu on nie strzela? To chyba jego koniec. City wygrywa FA Cup, Everton Puchar Ligi Angielskiej i Real Madryt pokonuje w finale Juventus. Ej, ten finał był rok później, bo tu mamy rok 2016, Juventus przegrał z Realem w 2017, ale też w rzeczywistości w tym samym sezonie Real Madryt wygrał Ligę Mistrzów, pokonując Atletico w rzutach karnych, więc ciekawe, że tak się tutaj to ułożyło. Królem strzelców Premier League został Wayne Rooney, strzelił 17 goli, Costa ponownie miał świetny sezon, Kane się sprawdza w Newcastle, Sanchez na piątym, co cieszy, ale no nadal, no Lewy miał najwięcej asyst w Premier League, o co chodzi w tych karierach? Królem strzelców Ligi Mistrzów Cristiano Ronaldo, czyli realistycznie patrząc na to, że jeszcze tę Ligę Mistrzów wygrali, no Lewy się tutaj spisał, bo miał 8 goli, ale my go potrzebujemy w Premier League i Pogba z 6 asystami, no powalczymy o niego. Nadszedł czas na zmianę w klubie Arsenal, tak, ale nie trenerskie. Zmianą będzie to, że przejdziemy do FIFA 17. Dokonam największych transferów. Jeśli chodzi o nasz zespół, wszyscy piłkarze, którzy są tutaj, przejdą z nami do FIFA 17. Nie będziemy jakoś tego restartować. Może niektóre oceny podrasuję. I też jeśli chodzi o największe zespoły Premier League, takie top 5, tam też dokonam tych transferów, nie? Przy okazji też liga będzie aktualna, no na podstawie tego, co mieliśmy tutaj, łącznie ze spadkami, żeby to miało ręce i nogi, żeby była taka ciągłość tej kariery, więc tak. Może przechodzimy do nowej gry, ale prowadzimy tę karierę dalej, bo fajnie to będzie wyglądać, jak ci wszyscy piłkarze będą w tych nowych klubach, nie? Ciężka jest ta kariera, myślę, że bramkarz dużo robi, bo tak sobie przypomniałem, że w tych symulacjach zawsze warto mieć bramkarza o wysokiej ocenie, dlatego zadbam o to w FIFA 17, możecie napisać w komentarzach, jakiego golkipera chcielibyście zobaczyć w tej ekipie, no i co? Widzimy się w środę. Trzymajcie się, delektujcie się ostatnim dniem wakacji. Cześć!